Ukraina zgodziła się praktycznie na wszystkie propozycje Stanów Zjednoczonych dotyczące zakończenia wojny z Rosją. Poinformował o tym amerykański urzędnik w rozmowie z Columbia Broadcasting System News. Według niego pozostały jeszcze pewne drobne szczegóły do uzgodnienia, ale ogólnie delegacja ukraińska zgodziła się na plan pokojowy Donalda Trumpa. Pojawiły się doniesienia, że podczas negocjacji w Genewie Stany Zjednoczone Ameryki zakładały, iż Władimir Putin ma rację, wierząc, że Rosja zdoła całkowicie zająć obwód doniecki. Dlatego wywierano presję na Ukrainę, żebyśmy po prostu się poddali i oddali te terytoria całkowicie bez walki. Jednak ukraińskiej delegacji udało się usunąć z porządku obrad kilka punktów, które były sprzeczne z wolą narodu ukraińskiego. Tymczasem w Abu Zabi przedstawiciele Stany Zjednoczone Ameryki prowadzą negocjacje z Rosjanami na temat zaktualizowanego planu pokojowego po Genewie. Na Kremlu już mówią, że zaakceptują tylko swój dwudziestoośmiopunktowy plan pokojowy przedstawiony w przesłaniu. Dla Ukrainy ważne są dwie kwestie. Pokazaliśmy gotowość do pokoju i bez problemu zgodziliśmy się na plan pokojowy. Po drugie, Stany Zjednoczone zgodziły się wzmocnić projekt porozumienia o gwarancjach bezpieczeństwa, zaproponowany wraz z dwudziestoośmiopunktowym planem. O tym drugim dokumencie mało się mówi, choć jest bardzo ważny. To oznacza, że Waszyngton zobowiązuje się do udzielenia wojskowych gwarancji bezpieczeństwa dla naszego kraju. I to wszystko zmienia u podstaw. Nazywam się Aleksiej Pechii. Porozmawiajmy razem na ten temat. Ale zanim zaczniemy, proszę zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz dowolny komentarz pod tym odcinkiem. Ponadto subskrybujcie mój kanał Telegram Pieczaj News, link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Tam publikujemy najświeższe wiadomości na bieżąco. Jeśli chcecie wesprzeć działalność tego kanału YouTube, możecie to zrobić finansowo poprzez dowolną darowiznę lub płatną subskrypcję sponsorską, korzystając z linków i danych podanych w opisie tego filmu. Ukraina zgodziła się na porozumienie pokojowe przedstawione przez Amerykanów. Amerykański urzędnik i doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego Ukrainy, Rustem Umerow, poinformowali Columbia Broadcasting System News o ogólnym porozumieniu co do propozycji, choć szczegóły wymagają dopracowania. Umerow wyraził nadzieję, że prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski odwiedzi Waszyngton przed końcem listopada, by sfinalizować porozumienie. Przytoczę cytat amerykańskiego urzędnika. Ukraińcy zgodzili się na porozumienie pokojowe. Są pewne drobne szczegóły, które trzeba jeszcze dopracować, ale zgodzili się na porozumienie pokojowe. Ta wiadomość, jak rozumiecie, pojawiła się w momencie, gdy minister armii Stany Zjednoczone Ameryki Dan Driscoll przybył do Abu Zabi, aby spotkać się tam z rosyjskimi urzędnikami w celu omówienia zaktualizowanego w Genewie planu pokojowego. I zobaczcie, w tym momencie już dajemy sygnał. I to nawet nie my to ogłaszamy, tylko Amerykanie, że zgodziliśmy się na plan pokojowy.
Według Columbia Broadcasting System News Rosja nie zareagowała od razu na ustalenia z Abu Zabi, a amerykańscy i ukraińscy urzędnicy nie podali szczegółów. O tym, co znajduje się w ostatniej propozycji, Umerow poinformował we wtorek. Ukraina zgodziła się na główne warunki propozycji pokojowej w trakcie trwających negocjacji w Abu Zabi, w których uczestniczą urzędnicy Stany Zjednoczone Ameryki, Ukraińcy i Rosjanie. Jednocześnie Rosjanie już dają sygnały, że nie są gotowi zaakceptować żadnych zmian w planie pokojowym. Z dwudziestu ośmiu punktów, które, przypomnę, napisali Witkoff, Kushner i Rosjanin Dmitriew. Minister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Ławrow oskarżył kraje zachodnie o próby przeinaczenia planu prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki Donalda Trumpa i podważania jego wysiłków na rzecz uregulowania. Co ciekawe, w samym Waszyngtonie Amerykanie między sobą rozdzielili dziesięć przecinek cztery miliona dolarów. W samej ekipie Donalda Trumpa już mówi się, żeby nie nazywać tego planu planem Donalda Trumpa. To nie my tylko zaproponowaliśmy i przekazaliśmy. Teraz tam umywają ręce i mówią, że nie, oto ostateczny plan, to już będzie nasz, a tamten nie jest nasz. Ale Ławrow manipulacyjnie mówi, że Europejczycy chcą przeinaczyć pokojowy plan samego Donalda Trumpa. No i oczywiście Rosjanie. Czym zaczęli grozić? Ławrow twierdzi, że sytuacja może się zmienić, jeśli z dokumentu zostaną usunięte ustalenia osiągnięte na szczycie w Anchorage'u między Trumpem a rosyjskim łysym dyktatorem Władimirem Putinem. Według Ławrowa Moskwa rzekomo jest gotowa omawiać konkretne sformułowania, jednak nalega na zachowanie ducha i litery ustaleń, które, jak twierdzi, zostały zapisane na Alasce. W przeciwnym razie, oświadcza Ławrow, sytuacja będzie miała zasadniczy charakter. Ławrow sugeruje, że jeśli Ukraina i Europa nie przyjmą ich planu pokojowego, wojna będzie trwać dalej. Jakby mówili, po co zmiany? Napisaliśmy dwadzieścia osiem punktów i tylko na nie się zgadzamy. Ale moim zdaniem Ukraina teraz prowadzi bardzo mądrą grę. W Waszyngtonie odnotowano, że Ukraina przyjęła pokojowy plan Donalda Trumpa i teraz piłka jest po stronie Moskwy. Rustam Umerow powiedział: liczymy teraz na wsparcie europejskich partnerów w dalszych działaniach. Z niecierpliwością czekamy na możliwość zorganizowania wizyty prezydenta Ukrainy w Stany Zjednoczone Ameryki tak szybko jak to możliwe w listopadzie, aby sfinalizować ostatnie kroki i zawrzeć umowę z prezydentem Trumpem. W tym samym czasie amerykański urzędnik wojskowy w Abu Zabi poinformował Columbia Broadcasting System News, że Driscoll spędził kilka godzin na negocjacjach z rosyjskimi przedstawicielami i zapewnia, że Driscoll jest nastawiony optymistycznie i czekają na jakąś normalną informację zwrotną od Rosjan, żeby wiedzieć, jak dalej postępować. Ale dla Ukrainy jest tu jeszcze jedno zwycięstwo, tak bym to ujął. To osobny dokument dotyczący gwarancji bezpieczeństwa.
Co więcej, ten dokument w ogóle został wyłączony poza ramy tego planu pokojowego, który miał dwadzieścia osiem punktów, a teraz ma dziewięć. Zgodnie z dokumentem Stany Zjednoczone zamierzają zaoferować gwarancje bezpieczeństwa, które odpowiadają artykułowi pięć traktatu NATO, zobowiązującemu członków do obrony państwa NATO, które zostanie zaatakowane. Ale ten dokument został wzmocniony w Genewie, jak teraz podają źródła. Wydawnictwo Axios podaje, że Stany Zjednoczone zgodziły się wzmocnić projekt porozumienia o gwarancjach bezpieczeństwa, zaproponowany równolegle z dwudziestoośmiopunktowym planem źródła. I teraz zaktualizowane dodatkowe porozumienie zakłada użycie przez Stany Zjednoczone siły wojskowej w przypadku ponownego ataku Rosji na Ukrainę. Jak rozumiecie, to zasadniczo zmienia sytuację. Z przecieków już wiadomo, że w dodatkowym porozumieniu o gwarancjach bezpieczeństwa zapisano, iż w przypadku nowego zbrojnego ataku Rosji na Ukrainę prezydent Stany Zjednoczone Ameryki może użyć środków wojskowych. Wywiad, wsparcie statystyczne, narzędzia ekonomiczne i dyplomatyczne. Zgodnie z drugim punktem, kraje NATO wraz z Francją, Wielką Brytanią, Niemcami, Polską i Finlandią zobowiązują się działać w porozumieniu ze Stanami Zjednoczonymi. To znaczy, że jeśli Stany Zjednoczone zdecydują się na interwencję wojskową, wszyscy główni członkowie NATO postępują tak samo. A trzeci punkt określa, że działanie umowy ramowej przewidziane jest na dziesięć lat z możliwością przedłużenia. No i tutaj oczywiste jest, że trzeba to wszystko wywalczyć. Ale delegacja ukraińska miała trudności, ponieważ później Financial Times pisze, że Ukraina prawdopodobnie jednak zgodziła się zmniejszyć liczebność sił zbrojnych Ukrainy do osiemset tysięcy. Według Financial Times najtrudniejszymi punktami nowego planu pozostają kwestie terytorialne oraz gwarancje bezpieczeństwa ze strony Stany Zjednoczone Ameryki, które muszą uzgodnić osobiście Wołodymyr Zełenski i Donald Trump. Ponadto wskazano, że amerykański urzędnik cytowany przez Columbia Broadcasting System News stwierdził, iż administracja Trumpa wychodzi z założenia, że Putin tak czy inaczej zajmie cały obwód doniecki. Negocjacje lub działania militarne. Według rozmówcy Columbia Broadcasting System, choć Stany Zjednoczone oficjalnie nie oceniają, czy Ukraina przegrywa na wschodnim kierunku, dynamika działań zbrojnych wskazuje na narastającą presję Rosji. Nazwisko uznał postępy rosyjskich wojsk w rejonie Pokrowska, kluczowego węzła logistycznego Ukrainy, za niepokojący sygnał dla ukraińskiej obrony. Rosyjskie media nazywają go bramą i właśnie tym Amerykanie wywierali presję na stanowisko ukraińskiej delegacji. Jednak, jak widzimy, nie udało się. Obecnie czekamy na reakcję Rosjan po spotkaniu z Driscollem w Abu Zabi. Przypomnę, że szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rosji Siergiej Ławrow zapowiedział, iż Rosja nie zaakceptuje nowego dokumentu, jeśli odejdzie od pierwotnego planu z dwudziestu ośmiu punktów. To samo dzień wcześniej stwierdził doradca Putina Uszakow.
To kluczowy moment. Co zrobi Donald Trump, gdy Rosja odrzuci nową wersję planu pokojowego? Najważniejsze, że znów potwierdziliśmy poparcie dla planu pokojowego. Chcemy pokoju, nie wojny, ale potrzebujemy jasnych gwarancji bezpieczeństwa. To kluczowe, dlatego postawię tu wielokropek. Podzielcie się opiniami w komentarzach, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwonek i zostawcie lajka. Dbajcie o siebie, trzymajcie się, cześć.